Witam bardzo serdecznie wszystkie wodniki w czytaniu miłosnym na sierpień dwa tysiące dziewiętnasty. No i zaczynajmy. Zaczynajmy oczywiście od karty osoby, o której myślimy lub z którą łączy nas relacja. I to jest e, ósemka mieczy, e, czyli, no, czyli takie ograniczenia, tak? A to są takie ciągłe myśli, ciągłe zastanawianie się, takie pesymistyczne myśli, zakrawające już o, o prawie że depresyjne. To jest wszystko w naszej głowie, tak? W naszej, ewentualnie partnera, bo to jest też taka karta, która um, mówi nam o relacji ewentualnie z tym partnerem, tak? Jeśli, jeśli go mamy. E, I no to jest takie ciągłe męczenie się, zamęczanie, dlaczego, dlaczego się tak stało, bo to tak, bo to tak wypadło, a nie inaczej. Na pewno to się powtórzy. To jest takie troszeczkę męczenie siebie, tak? No dobrze, zatem co wy oczekujecie od tego partnera waszego? To jest szóstka pentakli, czyli wy chciałybyście takiej dobroci, tak? Takiego dzielenia się, takiego, takiej pomocy, wspólnego działania, dobroczynności właśnie, tak? Ja pomogę tobie, ty pomożesz mnie, chciałabym móc na ciebie liczyć, wspierajmy się wzajemnie, spędzajmy wspólnie być może czas, tak? Mhm. No a teraz dobrze, czy on jest z tobą zainteresowany? Piątka mieczy. Mhm. No to jest taka bezsilność. Być może on jest na jakimś rozdrożu, ten, wo-, ten wasz partner, wodniczki. I być może on myśli w ogóle o jakiejś innej sprawie. Być może przez coś przeszedł trudnego w ostatnim mom-, w ostatnich dniach. Może coś wam nie powiedział, może coś go dręczy, tak? Warto by było tutaj albo przeczekać, albo przeprowadzić jakąś taką spokojną rozmowę, tak? Mhm. Jaka jest jego obecna sytuacja, to jest koło fortuny. Być może to było związane właśnie z wyjazdem jakimś. Być może leżało mu to bardzo na sercu, że musi wyjechać. Może rozstaliście się w jakiejś takiej niemiłej atmosferze, tak? Bo, no, musiał jechać na przykład do pracy, powiedzmy, tak? A umówiliście się, że już nie będzie jeździł, a mimo tego jeździ. No i z kolei tutaj jakieś tam z tego wynikły takie sytuacje dla niego trudne, bo, bo on o tym myśli, tak? Że was zranił, że was na przykład zawiódł, przykładowo, tak? Um, Tak. No o czym jeszcze może mówić koło fortuny? O takim, o takiej zmienności, tak? O takiej napędzaniu, teraz jest dobrze, za chwilę będzie źle, ale no wiecznie się to kręci, jakoś to wygląda, jakoś to będzie, tak? Na tej zasadzie. Nie jest dobrze, ale, ale nigdzie nie jest dobrze, tak? No, tak to widzę, tak? Um, no dobrze. E, czyli teraz sobie zobaczmy, czy to wy powinnyście wyciągnąć pierwszą rękę do tej relacji. To jest rydwan. Nie. Powinniście robić swoje, powinniście, um, powinniście właśnie przejść do przodu, e, poddawać się właśnie dniu codziennemu, e, być może jakiejś swojej pracy, zamiłowaniom, zainteresowaniom. E, myślę, że, że jak najbardziej w tym kierunku pójść. E, I teraz, co wyniknie z tej relacji, tak? Oj, ale lata. Jak to u wodnika? Księżyc, czyli cisza. Cisza, niewiadome, e, rozmyślanie każdy sobie, tak? Potrzeba samotności, pobycia samemu, tak? Być może tak, to jest potrzebne. No i jak na przyszłość ta relacja będzie się układać, to jest siódemka, siódemka pentakli. Czyli no, to by się opierało przede wszystkim na takiej postawie cierpliwości do tego związku, tak? Takiego powolnego rozwijania tego, co mamy, ale takiego naprawdę bardzo powolnego. No nie jest to źle, ale no fenomenu w tym też nie widzę. Też nie widzę. A tym bardziej, że tą osobę coś trapi. Tra, tra, trapi. <laughs> Podopowiadajmy sobie właśnie te miecze. Rycerz Pentakli. Być może on się przejmuje właśnie jakimiś pieniędzmi, które miał otrzymać, tak? Jakimś zyskiem. Może ten wyjazd to rzeczywiście nie jest głupi pomysł, bo może on pojechał, przypuśćmy za tą zagranicę, żeby zarobić, tak? Dla was, żeby to zrobić. On robi to dla was, powiedzmy, dla waszego związku. Bo nie widzę, żeby on miał tutaj jakieś e, wobec was nieczyste zamiary, tak? Dobrze. A dlaczego, dlaczego ta piątka mieczy? Dlaczego, ta, dlaczego on tak czuje? Bo jest rycerz pucharów. Mhm. Czyli On trochę miał inne myśli. W jego głowie to miało inaczej wyglądać, tak? On chciał tutaj właśnie takiego emocjonalnego explosion, tak? E, chciał jakichś romansów, e, chciał e, no, jakiegoś spełnienia emocjonalnego, a tego nie otrzymał i stąd właśnie ta piątka mieczy. Być może on już liczył, że, że wasze podejście będzie takie, że, że po prostu bardziej zrobi się gorąco w sypialni, a tutaj lipa. Liczył na pewno na jakiś taki szybszy, szybszy, taki intymniejszy bieg zdarzeń. No niestety tego nie otrzymał. A dlaczego tutaj u was to jest? Bo jest szóstka buław, czyli mm, wy tutaj chcecie takiego rozkoszowania się zwycięstwem, tak? Chcecie takiej dobroczynności i, i przy tym, żeby to wszystko, że tak powiem, osiągnięte e, taką waszą wyrzeczeniem być może troszeczkę, tak? No. Wyrzeczeniem, taką dobroczynnością, dzieleniem się wspólnym, wszystko i żeby to, i żeby to było um, oparte na solidnych takich podstawach, e, mimo tego, że, że ja się starałam, tak? A tutaj z mojej strony jest wszystko ok i ja chcę jak najlepiej, to właśnie tyle czekałam na ciebie, dawałam, dawałam na przykład w pewnych sytuacjach już sobie poskromić moje nerwy. Nie mówiłam tego ostatniego słowa, gryzłam się w język, dlatego też ja chcę się cieszyć zwycięstwem, tak? Ja chcę się cieszyć z tego, co już osiągnęłam. Z tobą na przykład, tak? Mhm. No i zobaczmy, dlaczego jest to koło fortuny. No bo jest kochankowie, to jest jakiś wybór. Mhm. Czyli to by wskazywało, że on ma jakiś wybór, tak? Jakiś wybór albo ma po prostu kogoś na boku. No tak się zastanawiałam, czy to <laughs> powiedzieć, ale, no ale może jednak wchodzi w to grę. Tutaj ten rycerz pucharów być może też znaczyć to, że piątka mieczy, mieczy. Dlaczego on czuje porażkę? Bo on na przykład rycerz pucharów wdał się w jakiś romans. Rycerze pucharów bardzo to lubią robić, tak? Kochankowie, oprócz, oprócz właśnie wyboru, to jest karta <laughs> typowego kochanka, tak? Okazywania, wylewania swoich uczuć. Rydwan, dlaczego wy, dlaczego wy tak powinniście się zachować?
To jest dziewiątka mieczy, ponieważ jesteście zranieni, ponieważ macie stres, napięcia i po prostu macie to przeczekać, tak? Mm. Nie odzywać się, robić swoje. A dlaczego jest ta, ten księżyc? To jest dwójka monet, czyli prowadzenie kilku spraw jednocześnie. Czyli być może jest to też praca, ale to może być też drugi związek na boku, tak? Ojej, no strasznie się tu zrobiło, powiem szczerze, nie spodziewałam się. No i tutaj e, dlaczego jest ta mm, relacja, jak to będzie wyglądać? No tu wyszła gwiazda, czyli wyszło to finalnie dobrze. Wyszło to finalnie dobrze. Może wezmę w tą stronę. Wyszło to finalnie dobrze, ale no będą trudności i w sierpniu będą to spore trudności. E, ile tutaj mamy arkan dużych? Wielkich znaczy się. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Mhm. No jakiś fenomenalny okres długi to to nie będzie, ale, ale no radziłabym po prostu przyglądać się sytuacji, tak? I dużo rozmawiać z partnerem, bo on w myślach sobie swoich, że tak powiem, siedzi. Znaczy rozmawiać, no też nie rozmawiać, tylko robić swoje. Tutaj też radzą karty rydwanem, jedź sobie, bo ty sama nie masz, nie masz nic lepszego w głowie, tak? To być może no jednak trzeba porozmawiać, trzeba ten znaleźć czas wspólny, żeby porozmawiać w ogóle o co w tym związku chodzi, co tu się dzieje między wami, tak? No bo wy byście chcieli tego związku, powiedzmy, tak? U was, u was tak wygląda, żebyście tego chcieli. Finalnie karta jest dobra, bo to jest gwiazda. Być może on wdał się w ten romans i on żałuje już tego. Bardzo mi będzie miło, jeśli dacie znać, jak to u was wygląda i czy chociaż dla części się coś pokrywa, bo, bo troszeczkę przerażająco to wygląda. Dobrze, pozdrawiam was serdecznie i do usłyszenia.